Witajcie! Dzisiaj pokazuję, jak przygotować makaron z ziołami i pieczarkami.
Makaron gotuję według przepisu na opakowaniu. Cebulę kroję w kostkę. Na patelni roztapiam masło i wkładam cebulę. Dodaję pietruszkę, oregano, majeranek, czosnek, bazylię i smażę 7 minut na średnim ogniu. Pieczarki oczyszczam i kroję na 4 części. Dodaję do cebuli. Mieszam, zakrywam i duszę 10 minut. Dodaję pieprz, sól i makaron. Polewam oliwą z oliwek. Mieszam i gotowe.